Opowiadanie inspirowane eksperymentami prowadzonymi na terenie Związku Radzieckiego. To był ciepły, czerwcowy wieczór. Słońce zniknęło już za horyzontem, ale zachodnia część nieba wciąż świeciła pastelowym, pomarańczowym i fioletowo-czerwonym refleksem. Niebo było czyste, a na jego wschodniej części zaczęły pojawiać się pierwsze gwiazdy wyłaniające się z mroku. Powietrze było przyjemne, ani za ciepłe, ani zbyt chłodne. Na przedmieściach Krakowa panował sielankowy spokój. Ludzie bez pośpiechu spacerowali chodnikami i cieszyli się przyjemnym schyłkiem dnia. Z ogródków piwnych na świeżym powietrzu dobiegały rozmowy, śmiechy i gwar dobrej zabawy. Tego dnia Jarek również postanowił wybrać się na spacer. Chłopak wyszedł do parku i powoli, bez pośpiechu przechadzał się alejkami. Wszystko wydawało się takie piękne. Wszyscy byli szczęśliwi. Skupiali się na odpoczynku bądź swoich zainteresowaniach. Pary zakochanych urządzały sobie pikniki na trawie. Starsze panie z wnukami dokarmiały gołębie. Emeryci łowili ryby w małym stawie, a młodzież jeździła na rowerach, rolkach lub była zajęta innymi sportami i zabawami. Jarek pospacerował jeszcze około trzydziestu minut, po czym usiadł na nowej drewnianej ławce, włożył do uszu słuchawki i zasnął w rytm spokojnej, relaksacyjnej muzyki. Irytujący sygnał dzwonka w komórce przerwał Jarkowi błogą drzemkę i zmusił go do spojrzenia na aparat. Była godzina druga pięćdziesiąt pięć. Rozejrzał się dookoła, ale wszędzie panował nieprzenikniony mrok. Parkowe latarnie były wyłączone, a najbliższe źródło światła znajdowało się bardzo daleko. Pora się zbierać, pomyślał i wyjmując słuchawki z uszu, wstał z ławki. Był trochę zdezorientowany, więc postanowił oświetlić sobie drogę latarką w komórce. Menu, aplikacje, latarka... <clears throat> Ból w okolicach głowy. Zimno. Przeraźliwe zimno. Jarek czuł je na całym ciele. Tylko jego głowa płonęła, jakby serce biło bardzo szybko. Nie czuł jednak, że ma przyspieszone tętno. To było bardzo nieswoje uczucie. W jego uszach dudnił dźwięk jakiegoś urządzenia, które cały czas rytmicznie pracowało.
Powoli otworzył oczy. Miejsce, w którym się znajdował, oświetlała jedynie mała, delikatnie migająca lampka. Pomieszczenie było wypełnione słoikami z zakonserwowanymi w formalinie zwierzętami i organami. Chłopak przełknął ślinę, ale ta jakby utknęła mu w gardle. Spojrzał w dół. Dookoła jego szyi była założona jakaś metalowa obroża przymocowana do blatu stołu tak, jakby całe ciało znajdowało się w dybach. Nie widział tułowia, rąk ani nóg, dlatego spróbował nimi poruszyć. Nadaremno. Jego ciało było kompletnie bezwładne. Nie czuł go. Mózg Jarka opanował strach, ale nie poczuł przypływu adrenaliny, co bardzo go zdziwiło. Postanowił wziąć głęboki oddech, ale płuca nie zareagowały. Wtedy też zdał sobie sprawę, że wcale nie musi i nie może oddychać. Wszystko stało się niezrozumiałe. Nagle metalowe drzwi otworzyły się ze skrzypnięciem, a do środka pomieszczenia wszedł siwy mężczyzna w laboratoryjnym płaszczu. Załączył jasne światło, które nieco oślepiło chłopaka. Jarek zmrużył oczy. Musiał go zapytać, co się tu dzieje. Jego usta i struny głosowe wypluły jedynie serię dziwnych bulgnięć i mlaśnięć. Naukowiec nie zwrócił na to uwagi. Zamiast tego załączył dyktafon, wyciągnął notatnik i zaczął przyglądać się chłopakowi. Obiekt jest świadomy mojej obecności, powiedział do dyktafonu, po czym wyjął latarkę i poświecił Jarkowi w oczy. Reakcja źrenic prawidłowa. Podszedł do panelu w ścianie i nacisnął jeden z przycisków, wywołując irytujący dźwięk. Jarek skrzywił się. Reakcja w normie. Obiekt jest w stanie słyszeć dźwięki. Zanotował i spojrzał na chłopaka. Czy możesz otworzyć usta? Zapytał i podszedł bliżej. Młodzieniec chwilę się wahał, ale ostatecznie wykonał polecenie i delikatnie rozwarł wargi. Dobrze, dobrze. Mężczyzna w kitlu odparł zadowolony. W takim razie przechodzimy do fazy drugiej, oznajmił. Jarek ponownie spróbował zadać pytanie. Proszę się nie przemęczać, powiedział lekarskim tonem i chwycił za uchwyt przy stole. Pociągnął go, a metalowa ława ruszyła się z miejsca. Chłopak zrozumiał, że stół jest ruchomy. Poza tym i tak nie jest już pan w stanie mówić. Do wydawania dźwięków potrzeba płuc i paru innych narządów, których już pan nie posiada, oznajmił, wywożąc go na korytarz. Twarz Jarka oblał zimny pot. Jak to nie posiada? O co tu chodzi? Bił się z myślami i strachem.
Naukowiec otworzył drzwi kolejnego pomieszczenia, gdzie w zaszklonych pojemnikach znajdowały się zdekapitowane głowy ludzi, zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Najstraszniejsze było jednak to, że prawie wszystkie żyły i ruszały się nieznacznie. Były podłączone do jakichś urządzeń pompujących krew i dostarczających tlen. Chłopak zamarł z przerażenia. Szalony naukowiec odpiął Jarka, to znaczy jego głowę. Odpiął jego głowę od stołu i włożył do jednego ze szklanych boksów. Druga faza ma za zadanie sprawdzić, jak długo głowa może przeżyć bez ciała. Wyjaśnił. Głowa młodzieńca zaczęła się trząść i instynktownie spojrzał w prawo. Była tam głowa młodej dziewczyny, z której ruchu warg wyczytał trzy słowa.
Proszę, zabijcie mnie.
Naukowiec odwrócił się na pięcie i wyszedł z pokoju, gasząc światło. Idąc korytarzem, uśmiechnął się pod nosem. To już czterdziesta trzecia. Jeszcze kilka i kolekcja będzie gotowa.